Pojawiła się informacja na różnych portalach plotkarskich, że podobno zaczynacie ostre treningi. Czy to prawda?
Ja jakby zaczęłam trening, bo przyleciał przyjaciel naszej rodziny Witold Szmanda, ale to nie są jakieś ostre treningi dietetyczne, tylko po prostu przygotowujemy się do pewnych rzeczy.
Pewnych rzeczy, czyli?
No na razie nie chciałabym zdradzać.
Rozumiem, czyli na razie to jest badanie gruntu, czyli coś delikatnego.
Tak.
Rozumiem, że siódmych potów nie będzie pani.
Nie.
Chociaż, chociaż znając tego trenera, to pewnie...
Nie no, on jest właśnie fantastyczny, dlatego że on, on potrafi w cudowny sposób zachęcić do treningu, właśnie do, do poruszania się bez przymusu, bez wylewania tych potów. Po prostu on to robi tak, że to jest wielka przyjemność.
Pozytywna motywacja.